Zaksięgowana. Fantastycznie lekko o książkach. Po tej stronie głośnika mactire. Wydawałoby się, że praca językowca nie przynosi ze sobą zbyt wielu emocji czy zagrożeń. Jednak Aden, lingwista z serii Marko Kloosa, Wojny palladowe, jest totalnym zaprzeczeniem takiej tezy. Wojny palladowe to kolejny cykl autora, jaki ukazuje się w Polsce za sprawą wydawnictwa Fabryka Słów. Oprócz wspomnianych wojen możecie załapać się na serię Frontlines. Obie należą do militarnego science fiction i są bardzo dobrze skrojone. Ale dziś skupię się na pierwszym wspomnianym cyklu, którego dwie części udało mi się połknąć w ostatnim czasie. Od razu przepraszam za spoilery, bo mogę tu coś rzucić nieświadomie w ferworze opowiadania o książkach Wstrząsy wtórne i Uderzenie. Zostajemy wrzuceni w historię kilka lat po zakończeniu wojny pomiędzy Gretią a Sojuszem Pozostałych Planet, czyli Rodi, Pallas, Oceany, Acherona. Przy czym ta ostatnia planeta okazała się w całym konflikcie najmniej brać udział. Gretia została podbita i siły sojusznicze obejmują ją we władanie. Ograniczają prawa Gretyjczyków, ale też poprzez zakończenie walk Gretia ma szansę powoli wrócić do stabilizacji, szczególnie tej ekonomicznej. Jednak wiadomo, okupacja to nic przyjemnego. Wywiązują się napięcia pomiędzy jednymi i drugimi. Historia prowadzona jest z punktu widzenia czterech bohaterów: Adena, Idiny, Solvik, Dunstana. Aden wychodzi z więzienia na Arkologii Rodyjskiej, gdzie przebywał przez ostatnie 5 lat jako jeniec wojenny. Zaciągnął się do wojska Gretii, gdzie był lingwistą w sekcji wywiadowczej. Nie brał aktywnego udziału w walkach. Zaciągnął się do wojska jeszcze przed wybuchem wojny, zmienił nazwisko i odciął się od rodziny. Kiedy wychodzi z więzienia, nie bardzo chce wracać na Gretię. Leci w związku z tym na oceanę, żeby dać sobie czas. Podczas podróży statek zostaje zaatakowany przez piratów. Pod wpływem przeżyć Aden postanawia skontaktować się z siostrą, której nie widział od 17 lat. Chce w końcu sam decydować o swoim życiu i odciąć się od łatki przypisanej przez pochodzenie czy urodzenie. Zatrudnia się na statku kurierskim jako lingwista, a jedno zlecenie, którego się podejmują, zmienia sytuację w życiu Adena dość diametralnie. Idina jest żołnierzem brygady Pallas, która brała udział w działaniach wojennych. Odbywa turę na Gretii, gdzie wraz z innymi żołnierzami sojuszu pilnuje porządku i wspomaga służby gretyjskie w kontroli nad okupowanym terenem. Podczas jednego z patroli Idina traci cały oddział w dobrze zaplanowanej zasadzce. Jako jedynej udaje się ujść z życiem. Wprost ze szpitala trafia do patrolu policyjnego, a jej partnerką zostaje gretyjska doświadczona policjantka Dal, która pokazuje Idinie, że nie każdy Gretyjczyk to wróg. Podczas demonstracji w gretyjskim mieście Sandvik, którą mają ubezpieczać wspólne siły policyjne oraz wojsk okupacyjnych, dochodzi do zamachu bombowego. Ofiary są po obu stronach skonfliktowanych nacji. Idina i Dal pokiereszowane postanawiają znaleźć winnych.
Solvik przejmuje właśnie rodzinny interes, którego ze względu na ustalenia powojenne nie może prowadzić jej ojciec Falk. Firma Ragnara ma patent na wysoko wytrzymałe tworzywo zwane alonem, który jest wykorzystywany m.in. przy budowie statków kosmicznych. Solvik po odbyciu studiów, a potem praktyk, staje na czele firmy. Pierwszy dzień w pracy okazuje się bardzo emocjonujący, głównie ze względu na dość nietypową wiadomość, jaką otrzymuje. Dunstan, ostatni z czwórki naszych bohaterów, jest dowódcą rodyjskiego statku wojennego Minotaura, odbywającego obecnie przydział na kotwicowisku, gdzie znajdują się wszystkie zarekwirowane statki gretyjskie. Kotwicowisko zostaje zaatakowane przez tajemnicze okręty i statki gretyjskie zostają zniszczone. Dunstan zostaje oddelegowany do patrolowania trasy, na której grasują piraci. Kolejne wydarzenia stawiają przed dowódcą Minotaura coraz więcej pytań, a niespodziewana przesyłka komplikuje sytuację jeszcze bardziej. Losy naszych bohaterów zmieniają się diametralnie, kiedy dochodzi do dramatycznego w skutkach zdarzenia, ponieważ ktoś usilnie robi wszystko, żeby zmienić losy planet. Autor nie spieszy się z kreśleniem historii. Układa powoli intrygę. Powietrze, a może lepiej przestrzeń kosmiczna, jest pełne domysłów. Nie wiadomo, kto stoi za atakami. Nie wiadomo, czy chodzi o zemstę, czy też o uwolnienie Gretii spod władzy okupantów, a może o jeszcze coś innego, większego. Sporo jest tutaj znaków zapytania. Akcja toczy się wśród różnorodnych planet, a bohaterowie nie tyle przedstawiają różne punkty widzenia i kawałki opowieści, ile różne postawy związane z tym samym wydarzeniem, czyli niedawną wojną. Mamy więc styczność z pokonanymi Gretyjczykami oraz zwycięzcami z Pallas czy Rodi, którzy nie darzą przegranych zbyt pozytywnymi uczuciami, co jest w pełni zrozumiałe. Jak zawsze w przypadku Marko Kloosa podoba mi się sprawność, z jaką prowadzi nas po kosmicznych przestrzeniach oraz humor, którym obdarza wykreowane postacie. Podoba mi się też, że główne postacie dramatu, oprócz Solvik, są w średnim wieku i emanują doświadczeniem. Swoje w życiu już widzieli. A sama Solvik jest dla mnie trochę taką zagadką póki co. Nie wiem, czy przypadkiem czegoś nie ukrywa. Historia trzyma w napięciu i osobiście wyczekuję z niecierpliwością kolejnych części. Jak dla mnie jest to kolejna bardzo dobra seria autora. A nim skończę gadać, dwa takie przypadki książkowe, bym to tak nazwała, które mi wpadły w oko podczas lektury. Przede wszystkim Planeta Acheron. U Kloosa może nie całkiem niegroźna, ale taka bym powiedziała neutralna. A w książce Obcy decydujący starcie, o której opowiedziałam co nieco w odcinku trzecim podcastu, odgrywa główną rolę, jako planeta macierzysta obcych. Natomiast kukri, przyznawane Palladczykom na koniec szkolenia wojskowego, skojarzyło mi się w pewnym momencie z Krysnożem z Diuny, której recenzja otwiera ten podcast. Jedno i drugie ostrze miało ogromne znaczenie dla posiadacza. I to by chyba było na tyle, jeśli chodzi o wojny palladowe, przynajmniej dopóki nie wpadnie więcej części do omówienia.
Dziękuję, że wytrwaliście i liczę, że zabierzecie się w podróż wraz z Adenem i Diną, Solvik i Dunstanem, żeby sprawdzić, kto dolewa oliwy do ognia w tym kosmicznym kociołku. Pozdrowienia dla grupy wsparcia. Do usłyszenia.